Cześć. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować lunetę termowizyjną Oneleaf Mars MT1000. Luneta bardzo kompaktowa. Co najciekawsze, ma wymienne obiektywy, czego w żadnej innej lucie nie spotkałem. Ale zacznijmy może od tego, co znajduje się w pudełku, bo jest naprawdę tego sporo. Nie wiem, czy jakiś inny producent daje tyle rzeczy. Jakaś tam instrukcja, ściereczka. Tutaj jest do zerowania lunety. To się wrzuca do mikrofalówki, podgrzewa i wtedy na tym można wyzerować lunetę. Instrukcja, którą warto przeczytać, bo jest dużo ciekawych rzeczy w niej, o których sam nie wiedziałem. Oczywiście dwa obiektywy, 35 mm i 50 mm, który mam już założony w lunecie. Świńskie ucho, zakrywki, bardzo dużo o-ringów do samej lunety, imbusy, śruby do mocowania szyny. W komplecie przychodzi montaż do lunety skręcany. Ja mam dodatkowo jeszcze na szybko złączu przewodzik jeden, przewodzik drugi HDMI do podpięcia do telewizora. No i to by było na tyle. Zacznę może od najciekawszego. Luneta ma wymienne obiektywy. Wystarczy wcisnąć przycisk, przekręcić i można podmienić. W komplecie akurat u mnie są dwa obiektywy, 35 i 50. 35 ma bazowe optyczne przybliżenie 2 razy, 50 ma optyczne przybliżenie 2,8 razy. Żeby zmienić i wszystko gotowe. I po włączeniu, oczywiście przy zmianie obiektywu trzeba wyłączyć lunetę. Później po wymianie włączamy z powrotem i ona samoistnie wykrywa, jaki mamy założony obiektyw. Nie trzeba nic przestawiać, ustawiać, wymienić tylko i to wszystko.
Obiektywy są wyposażone w flip open klapki, dodatkowo z opisem. Jeden i drugi. Są oznaczone, w którym miejscu powinno się je włożyć i przekręcamy. To może teraz trochę o specyfikacji. Luneta z sensorem 640 na 512 pikseli. To już w tym budżecie jest naprawdę mega wynik. Takie lunety w Polsce potrafią kosztować po 10, 12, 15 tysięcy. Wyświetlacz ma rozmiar 1024 na 768 pikseli. Do wyboru, jakby ktoś chciał, jest również dodatkowo obiektyw 75 mm z bazowym przybliżeniem optycznym 4 razy. Ja mam akurat tylko 35 i 50 mm. Wydaje mi się, że bardziej by pasowało posiadać obiektyw 35 mniejszy i 75. To było bardziej uniwersalne, bo pomiędzy 35 a 50 jest naprawdę nieduża różnica w przybliżeniu optycznym. Teraz Wam pokażę różnicę w szerokości widzenia na nagranych filmach w obiektywie 35 i 50 mm. To będziecie mogli zobaczyć na tym filmie tutaj.
Teraz sprawdzimy szerokość pola widzenia na odległości 50 metrów. Tak to wygląda na obiektywie 35 mm. Zmieniam na 50. Mam na odległości 50 metrów obiektyw 50 mm, przybliżenie optyczne 2,8 i tak to wygląda na 50 metrach szerokość pola widzenia. Teraz sprawdzimy szerokość pola widzenia na odległości 252 metrów. To jest obiektyw 50 mm. Zaraz zmienię na 35 i zobaczymy, jaka będzie różnica. Obiektyw 35 mm, ta sama odległość 252 metry, 251,8. Tak wygląda różnica w szerokości polu widzenia.
Luneta ma możliwość włączenia i wyłączenia podświetlenia przycisków. Można to zrobić w menu, ewentualnie ze skrótu, wciskając te dwa przyciski naraz przy włączonej lunecie. Przyciski są multifunkcyjne, czyli przyciśnięcie jego bądź przytrzymanie wywołuje daną funkcję. Tu na przykład to jest zrobienie zdjęcia bądź włączenie nagrywania, tutaj playback bądź paleta kolorów, tutaj podświetlenie wyświetlacza i tryb scenerii. Palet kolorów jest 11, trybów scenerii jest chyba 6. Oczywiście tu na górze znajduje się jeszcze pokrętło multifunkcyjne, które służy do przybliżania przez pokręcenie. Po naciśnięciu załącza się dalmierz, a po przytrzymaniu wchodzimy do menu. Regulacja dioptrii, regulacja paralaksy. Tutaj jest dalmierz. Luneta ma wbudowany kalkulator balistyczny. Tu znajduje się ogniwo, nie byle jakie, bo jest to ogniwo Samsunga, nie jakiś chiński badziew, tylko porządne ogniwo. Przycisk włączenia, wyłączenia. Pod pokrywką miejsce na kartę pamięci, USB typu C do ładowania i do przerzucania plików, port mini HDMI do podłączenia do telewizora, jakiegoś wyświetlacza. Wszystko jest tutaj na uszczelkach, na o-ringach. Luneta jest wodoodporna. Na pewno jak ją wrzucimy do wody, to nie będziemy zadowoleni z efektu, ale na pewno deszcz nie jest nam groźny. Co jest fajną opcją w lunecie, to to, że po wybraniu odpowiedniej scenerii bądź palety kolorów, ustawieniu kontrastu bądź innych elementów menu, wszystko zostaje przypisane do wybranej palety kolorów i scenerii. Po zmianie na inną możemy znowu ustawić konfigurację pod daną scenerię i paletę kolorów i to zostanie zapamiętane dla każdej z nich. Nie trzeba później, jak wejdziemy z powrotem w daną paletę kolorów, na nowo ustawiać tych ustawień. Co do ceny, lunetę na promocji można było kupić w cenie 1400 dolarów, mniej więcej, zależnie od tego akurat na jaką promocję trafiliśmy.
Luneta idzie bezpośrednio z Chin, mniej więcej do, tak jak zawsze, wszystko co idzie z Chin to mniej więcej do 2 tygodni. Ja miałem już ją po tygodniu. Teraz może Wam przedstawię, jak wygląda menu. Menu można wybrać w języku polskim. Przez przytrzymanie pokrętła u góry włącza nam się menu i mamy takie opcje jak tryb ostrości, tryb linii celowniczej, zerowanie, kolor linii celowniczej, pozycja. Pozycja to jest wybór jednego z profili, który sobie ustawicie pod daną amunicję, dany śrut, danego sluga. Macie do wyboru ich 6. To są dane, które zapisują się na waszych 6 profilach. Tutaj wprowadzamy parametry balistyczne, wybór krzyża FFP bądź SFP, jednostki. Tutaj wybór palet. Jest ich naprawdę masa. Tryb sceny. O, tryb filmu. Możemy wybrać 3 jakości: 30 Hz, 50 i 60. Tryb filmu to jest też źle przetłumaczone, bo to nie chodzi o tryb filmu, tylko o jakość odświeżania, szybkość odświeżania. Jeżeli wybierzemy 30, gdzie to w niektórych celownikach termowizyjnych na polskim rynku jest standardem, ten cel będzie niepłynnie się poruszał. My mamy do wyboru aż 3 opcje: 30, 50 i 60 Hz. Przy 60 Hz ten ruch zwierzyny jest na tyle płynny, że nic nas nie zaskoczy, jakiś przeskok jego w trakcie celowania. Naprawdę to super wygląda. Parę innych, jakichś nie bardzo istotnych funkcji w menu. PIP. Co to jest PIP? To jest obraz w obrazie. Możemy go włączyć, wyłączyć. To jest ten mały obrazek na górze, po środku wyświetlacza. Autokalibracja. A, to jeszcze też ważna rzecz, bo możemy włączyć autokalibrację ręczną bądź automatyczną. Ja mam to ustawione tak, że po dwukrotnym szybkim przyciśnięciu pokrętła u góry on automatycznie odświeża. Dlaczego mam tak ustawione? Bo nie lubię, jeżeli na przykład celuję albo patrzę przez lunetę, jak on sam w losowym momencie odświeża i no po prostu mnie to denerwuje. Wolę zrobić sobie to ręcznie raz na jakiś czas. Dzięki temu, że to zrobimy to odświeżanie, to mamy czystszy, przejrzystszy obraz.
Niestety nie odpowiem Wam, jak wygląda tutaj sytuacja z gwarancją, gdyż nie miałem okazji z niej korzystać. Mam nadzieję, że nie będę musiał. Ale wydaje mi się, że w tych pieniądzach za to urządzenie warto zaryzykować i je kupić. Może znajdzie się jakiś dystrybutor w Polsce, który zainteresuje się tym urządzeniem. Wiadomo, będzie wtedy może delikatnie droższe, ale ludzie, co boją się o gwarancję, nie będą musieli o tym myśleć, bo będą mieli przedstawiciela wtedy w Polsce. Na ten moment nie widziałem, żeby ktoś w Polsce czy bądź w Europie sprzedawał to urządzenie.
Myślę, że większość informacji już Wam podałem. Na dzisiaj to tyle. Wrzucę jeszcze parę filmów, które nagrałem, żebyście obejrzeli sobie jakość urządzenia. 20 metrów. Ptaszek taki pomiędzy gołębiem a sikorką. 54 metry. Obiektyw 35. Pięknie siedzi teraz na gałązce. Może uda nam się zmierzyć, ile jest do samego ptaszka. 55 metrów, czyli na 55 metrów ptak wielkości sroki bez problemu laser go łapie. 200, powiedzmy 20 metrów, bo one są przed tym laskiem, latają. Leci prosto na nas ładnie. O, pięknie usiadła.
Odświeżymy. Maksymalne przybliżenie na 40 metrach. Do odpowiedniej temperatury zewnętrznej trzeba odpowiednio dobrać kolor palety barw, żeby jak najlepiej było widać. Bardzo dobrze mi się sprawdza właśnie ten czarno-biały i ciepłe pokazują się na czerwono.